Rafał i Dominika z Rolnika nie posiadają się z radości. Przekazali radosną nowinę. 11. edycja Rolnika zakończyła się sukcesem dla dwóch par, Rafała i Dominiki oraz Marcina i Ani. Ci pierwsi nagle zaskoczyli swoich obserwatorów i opublikowali zdjęcia, na które czekali absolutnie wszyscy. Ich szczęście i uśmiech aż przebijają przez ekran, a fani są uradowani, że tak sympatyczna para doczekała się tak wyjątkowej chwili. Rafał i Dominika odnaleźli siebie w programie Rolnik szuka żony. Rafał Gajda to jeden z rolników, który postanowił wziąć udział w 11. edycji programu. To właśnie tam poznał kandydatki, z którymi spędził wiele czasu i poświęcił im swoje zainteresowanie, aby móc poznać je bliżej. Od samego początku jego zdecydowaną faworytką była żywiołowa i otwarta Aneta, która przyćmiewała inne kandydatki determinacją i charyzmą. Rafał wydawał się zdecydowany, jednak w jego głowie zakiełkowała też myśl o spokojnej, stonowanej Dominice, która nie wysuwała się przed szereg wśród kandydatek. Ku zaskoczeniu wszystkich, rolnik podjął decyzję, że to z Dominiką chce budować wspólną przyszłość. Teraz młodzi podzielili się swoim wielkim szczęściem z fanami. Życie nie oszczędzało Sławy Przybylskiej. Straciła dwóch ukochanych, na to chorował Stanisław Tym. Umierałem 20 razy, młodzi podjęli decyzję o budowaniu wspólnej przyszłości. Ku zaskoczeniu widzów, Dominiki i Anety, rolnik wybrał życie ze spokojną, wyciszoną kandydatką. Dominika nie potrafiła ukrywać swojej radości, podczas decyzji w jej oczach pojawiły się łzy szczęścia. Aneta była wyraźnie zdziwiona i rozgoryczona, jednak ostatecznie, podczas finału sezonu przyznała, że nie nosi w sobie już żalu z powodu takiego obrotu spraw. Rafał i Dominika od tamtej pory cieszą się spokojną, rozwijającą się relacją we dwoje.
Już wiadomo, że pojawią się w specjalnym, świątecznym odcinku Rolnika, w którym zdradzą, co u nich słychać. Już teraz młodzi zdecydowali się ogłosić swoim obserwatorom radosną wieść. W komentarzach zapanowała euforia. Rafał i Dominika przekazali rewelacyjne wieści. Rafał i Dominika przekazali swoim obserwatorom piękne kadry z urokliwej Wenecji. To właśnie ten kierunek wybrali na jeden ze swoich pierwszych wspólnych wyjazdów. Ze zdjęć aż bije radosna i pozytywna energia. Widać, że młodzi są w sobie bardzo zakochani. Już wiadomo, że na sezon zimowy rolnik przeprowadzi się do swojej wybranki, natomiast wiosną wspólnie wrócą na jego gospodarstwo. Teraz, po emisji wszystkich odcinków 11 sezonu w końcu mogą publicznie pokazywać swoje szczęście. Fani są uradowani, że im ulubieńcom tak się układa.